Pięciu słynnych kościołów, które całkowicie zapominają o żale, czy idziesz do jednego z nich? Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre kościoły tak dużo mówią o błogosławieństwach, dobrobycie i szczęściu, ale prawie nigdy nie wspominają o grzechu, żalu lub zmianie życia? To tak, jakby Bóg był niebiańskim ojcem Noela, który daje tylko dary, bez szarżowania niczego w zamian. Ale Biblia uczy odwrotnie. Bez pokuty nie ma przebaczenia, D Z godzina trzecia dziewiętnaście, i bez zmiany postawy wiara staje się tylko pustymi słowami, Jakub godzina druga siedemnaście. Dzisiaj wiele znanych kościołów, niektóre z milionami wyznawców, całkowicie to ignorują. Przyciągają tłumy łatwymi wiadomościami, ale odkładają na bok to, co najważniejsze – transformacja serca. Zobaczmy pięć rodzajów kościołów, które to robią, z przykładami, które prawdopodobnie widziałeś w pobliżu. Pierwszy kościół dobrobytu. Bóg chce uczynić cię bogatym. Jak zidentyfikować? Pastor mówi więcej o pieniądzach, samochodach i domach niż Jezusie. Głoszenie wydaje się jak bogate w Boga, a ci, którzy się nie rozwijają, jest dlatego, że nie ma wystarczającej wiary. Praktyczny przykład. Wyobraź sobie, że jesteś w służbie, a pastor mówi, Bóg nie chce, abyś był biedny. Jeśli dasz dziś tysiąc dolarów amerykańskich, on się pomnoży i da ci dziesięć tysięcy dolarów amerykańskich. Ale nigdy nie mówi się o pokucie, pokorze lub pomaganiu innym. Nacisk kładziony jest tylko na odbieranie, nigdy zmiana. Problem. Biblia mówi, że Bóg błogosławi, ale także ostrzega. Łatwiej łatwiej jest przejść przez dno igły niż bogaty człowiek wsiąka do Królestwa Bożego, M T godzina dziewiętnasta dwadzieścia cztery. Jezus nigdy nie obiecał materialnego bogactwa. Mówił w skarbach w niebie, Mateusza godzina szósta dwadzieścia. Kiedy Kościół staje się kursem wzbogacania, żal znika, ponieważ utrudnia biznes. Pytanie dla ciebie. Czy twój pastor mówi więcej o ofiarach niż grzechu? Czy wiadomości są pełne obietnic pieniędzy, ale nigdy nie zmieniają życia? Drugi Kościół, Boga jest miłością, to wszystko. Jak zidentyfikować? Tylko miłość Boga, nigdy sprawiedliwości ani sądu. Grzech jest traktowany jako głupi błąd i nikt tak naprawdę nie musi żałować, ponieważ Bóg rozumie wszystko. Praktyczny przykład. Słyszysz frazy, Bóg kocha cię takim, jakim jesteś, nie musisz niczego zmieniać. Lub Jezus już wszystko zapłacił, więc zrelaksuj się. Ale nigdy nie mówiono o pozostawieniu grzechu, wybaczaniu wrogów lub życia w świętości. To jest jak ojciec, który obejmuje tylko jego syna, ale nigdy go nie koryguje. W końcu jego syn staje się zepsuty i bez ograniczeń. Problem.
Bóg jest miłością jeden Jana cztery, osiem, ale On jest także święty i po prostu, Hebrajczyków godzina dwunasta dwadzieścia dziewięć. Biblia mówi, że bez uświęcenia nikt nie zobaczy Pana, Hebrajczyków godzina dwunasta czternaście. Kiedy Kościół mówi tylko o miłości i ukrywa prawdę o grzechu, ludzie myślą, że mogą żyć tak, jak chcą. Ale Jezus powiedział, idź i nie ma już małego, Jana godzina ósma jedenaście, to znaczy przebaczenie przychodzi ze zmianą. Pytanie dla ciebie. Czy grzech jest traktowany poważnie, czy też jest zminimalizowany jako normalna rzecz? Trzeci kościół rozrywkowy, kult jest pokaz. Jak identyfikować? Kulty wyglądają jak pokazy muzyczne lub wydarzenia motywacyjne. Istnieje wiele choreografii, świateł, efektów specjalnych i małego poważnego nauczania biblijnego. Pastor cały czas żartuje lub naśladuje celebrytów, ale nie mówi o trudnych rzeczach, takich jak żal. Praktyczny przykład. Chodzisz do kościoła i widzisz zespoły grające jak festiwal. Pasterzy opowiadając śmieszne historie lub mówią o piłce nożnej, ale nigdy nie otwierając Biblii, aby uczyć o grzechu. Ludzie oklaskiwają jak w programie, ale pozostawiając tak samo, jak weszli, bez żadnej refleksji na temat ich życia. Problem. Kościół nie jest teatrem. Jezus nie przyszedł bawić, ale zbawić. Łukasza godzina dziewiętnasta dziesięć. Kiedy usługa staje się pokazem, ludzie szukają emocji, a nie transformacji. Skruszenie wymaga refleksji i ciszy, a nie hałasu i niekończącego się śmiechu. Pytanie dla ciebie. Czy twój kościół wygląda bardziej jak spektakl niż miejsce kultu i nauczania? Czwarty kościół w pozytywności, pomyśl dobrze i wszystko zadziała. Jak zidentyfikować? Pastor mówi więcej o pozytywnym myśleniu niż w Jezusie. Wiadomości brzmią, jeśli w to wierzysz, wszystko się ułoży. Ale nigdy nie wspominasz o grzechu, cierpieniu ani potrzebie zmiany. Praktyczny przykład. Słyszysz takie rzeczy. Bóg nie chce, żebyś cierpiał, więc pomyśl o dobrych rzeczach. Jeśli ogłoszysz zwycięstwo, diabeł nie może cię dotknąć. Ale nigdy nie mówi się o noszeniu krzyża Mateusza godzina szesnasta dwadzieścia cztery lub poddaniu się próbom Jakub jeden, dwa do cztery. Problem. Życie chrześcijańskie to nie tylko szczęście. Jezus powiedział, że będziemy mieli dolegliwości, Jan godzina szesnasta trzydzieści trzy, a Paweł mówił. W complete in your ciało to, czego brakuje dolegliwości Chrystusa, Kolosan godzina pierwsza dwadzieścia cztery. Kiedy Kościół głosi tylko sukces, ludzie nie są przygotowani na trudne czasy, a kiedy przychodzą, rezygnują z wiary. Pytanie dla ciebie.
Czy twój kościół unika rozmowy o cierpieniu lub po prostu rozmowy o zwycięstwie przez cały czas? Piąty kościół, Total Inclusion, wszystko jest dozwolone. Jak zidentyfikować? Ten kościół mówi, że wszystkie zachowania są akceptowalne, nawet te, które Biblia nazywają grzechem. Zwroty takie jak Bóg cię akceptuje tak, jak jesteś, nie musisz się zmieniać są powszechne, ale nigdy nie mów o świętości lub posłuszeństwie Bogu. Praktyczny przykład. Kościół popiera styl życia, który Biblia potępia, takie jak relacje poza małżeństwem, homoseksualizm i tak dalej, ale nigdy nie uczy, co mówi o tym słowo. Pastor unika mówienia o grzechu, aby nikogo nie obrażać. Ludzie żyją tak, jak chcą, bez wyzwań związanych z zmianą. Problem. Bóg kocha wszystkich, ale to nie znaczy, że bierze wszystko. Jezus wezwał cudzołóstwo, by już nie grzeszyć, Jana godzina ósma jedenaście. Kiedy Kościół ignoruje grzech jako współczesny, zdradził przesłanie Chrystusa. Prawdziwą miłością nie jest zatwierdzenie wszystkiego, ale pokazanie ścieżki życia, jeden Jana jeden, dziewięć. Pytanie dla ciebie. Czy twój Kościół uczy, co Biblia mówi o grzechu, czy też zmienia zasady, aby zadowolić ludzi? Jak wiedzieć, czy twój Kościół jest na dobrej drodze? Teraz, gdy widziałeś te pięć rodzajów kościołów, które ignorują żal, jak wiedzieć, czy twój jest na dobrej drodze? Oto kilka prostych pytań do odzwierciedlenia. Pierwsze, czy grzech jest wyraźnie wypowiadany? Zdrowy Kościół nie ukrywa grzechu, ale nie tylko potępia, pokazuje sposób, aby się z niego wydostać w jeden Jana jeden, dziewięć. Drugie, czy naucza się żalu? Jezus rozpoczął swoją posługę, mówiąc, żałuj, bo Królestwo Niebieskie jest bliskie, Mateusza godzina czwarta siedemnaście. Jeśli twój Kościół nigdy o tym nie mówi, coś jest nie tak. Trzecie, czy Biblia jest podstawą wszystkiego? Czy pastor wymyśla wiadomości oparte na rewelacjach lub osobistych opiniach? Czwarte, czy ludzie zmieniają swoje życie? W prawdziwym Kościele widzisz ludzi pozostawiających uzależnienia, wybaczających wrogów i żyjąc inaczej. Jeśli wszyscy nadal są tacy sami, jest to znak, że czegoś brakuje. Piąte, czy skupienie Jezusa, czy inne rzeczy. Jeśli usługa obraca się wokół pieniędzy, rozrywki lub samopoczucia, ale Jezus to tylko szczegóły, strzeżcie się. A teraz? Co zrobić, jeśli mój Kościół jest na tej liście? Jeśli rozpoznałeś swój Kościół w którymkolwiek z tych punktów, nie musisz dziś biegać, ale nadszedł czas, aby modlić się, uczyć się Biblii i szukać poważnego uczniostwa. Oto kilka wskazówek. Pierwsze, porównaj z Biblią. Nie wierz w to tylko tego, co mówi pastor. Przeczytaj słowo i zobacz, czy głoszone jest to, czego nauczał Jezus i apostołowie. Drugie, szukaj prawdziwej społeczności. Szukaj grup w kościele, a nawet na zewnątrz, w których ludzie mówią o grzechu, módlcie się za siebie i starają się żyć jak Chrystus. Trzecie, porozmawiaj z przywództwem, z mądrością.
Jeśli masz dobre relacje z dowolnym liderem, możesz zapytać, dlaczego nie mówimy już o żalu. Ale bądź przygotowany, niektóre kościoły nie lubią tego pytania. Czwarte, nie zmieniaj niewłaściwego kościoła na to samo. Jeśli zdecydujesz się odejść, nie idź do innego kościoła, który robi to samo. Poszukaj miejsca, w którym Biblia jest traktowana poważnie. Piąte, pamiętaj, zbawienie jest osobiste. Nawet w problematycznym kościele możesz mieć prawdziwą relację z Bogiem. Nie polegaj tylko na pastorze, sam szukaj Boga. Wniosek: Kościół chce. Bóg nie chce kościoła pełnego ludzi, którzy szukają tylko błogosławieństw, rozrywki lub łatwej aprobaty. On chce ludzi, którzy rozpoznaje twoje błędy, żal. Zmiany postawy, transformacja. Żyj dla Niego świętości. Jezus nie przyszedł, aby stworzyć lekki kościół, w którym wszystko jest dozwolone i nikt nie musi dążyć. Powiedział, jeśli ktoś chce mi towarzyszyć, zaprzecz sobie, weź krzyż i podążaj za mną. Marka godzina ósma trzydzieści cztery. Obejmuje to. Zostaw grzech. Kochanie Boga bardziej niż siebie. Żyj inaczej niż świat. Jeśli twój kościół o tym nie mówi, oszukuje cię, nawet jeśli ma tysiące ludzi, piękną muzykę i słynnych pasterzy. Ostateczne pytanie. Czy jesteś w kościele, który zbliży cię do Jezusa, czy tylko sprawia, że czujesz się dobrze, nie wymagając niczego? Wybór należy do ciebie. Pamiętaj jednak, ostatecznie wszystko, co będzie miało znaczenie, to jeśli przeżyłeś prawdziwą wiarę, a nie fałszywą i wygodną wersję Ewangelii. Tekst zakończył się dokładnie. Miejsce siedemnastu tysięcy znaków. Porozmawiajmy o czymś, czego wielu ludzi nie chce słyszeć, ale to czysta prawda. Kościoły, które ignorują żal, kradną cię. To nie jest przesada. Kiedy Kościół nie uczy, że grzech musi zostać porzucony, życie musi się zmienić i że podążanie za Jezusem coś kosztuje, daje ci religię kłamstw. To jak sprzedaż leków niezgłębiających się, jedzenie, które nie karmi się ani samochodem bez silnika, piękna, ale bezużyteczna w środku. Jak wiedzieć, czy twój Kościół cię oszuka? Pierwsza, grzech jest traktowany jako normalna rzecz. Jeśli w twoim kościele mówią o miłości, przebaczeniu i błogosławieństwach, ale nigdy nie wspominają, że pewne rzeczy są nie tak, takie jak cudzołóstwo, kłamstwa, chciwość, nienawiść lub niemoralność seksualna, bądź ostrożny. Jezus kochał grzeszników, ale nigdy nie mówił, że grzech był dopuszczalny. Zawsze mówił, idź i nie zginąć, Jana godzina ósma jedenaście. Jeśli w twoim kościele nikt nie jest skonfrontowany z prawdą, coś jest bardzo nie tak. Przykład, jeśli przywódca kościoła mieszka w cudzołóstwie i nikt nic nie mówi, ani jeśli członek nie jest nieuczciwy w biznesie i wszyscy udaje, że nie widzą, ten kościół nie podąża za Biblią.
Drugie przesłanie brzmi zawsze Bóg cię kocha i nigdy Bóg cię uświęca. Oczywiście Bóg nas kocha. Ale Jego miłość nie jest jak ludzka miłość, która akceptuje wszystko bez ładowania niczego. Boża miłość nas przekształca. Jeśli wychodzisz z kościoła w każdą niedzielę, czując się dobrze z sobą, bez wyzwania zmiany, jest to znak, że dają ci wówczas tasty fast food Ewangelii, ale nie karmi duszy. Przykład, jeśli pastor głosi tylko o dobrobycie, samoocenach i Bóg chce was błogosławić, ale nigdy nie mówi o pokorze, poświęceniu lub walce z grzechem, oszukuje was. Trzecie, nikt nie mówi o osądu ani konsekwencjach. Biblia jest jasna, wynagrodzenie grzechu jest śmiercią, Rzymian godzina szósta dwadzieścia trzy. To nie jest zagrożenie, to fakt. Jeśli twój kościół nigdy nie wspomina piekła, osądu Bożego lub potrzeby żałowania, ukrywa połowę prawdy. To jak lekarz, który mówi tylko o korzyściach płynących z leczenia, ale ukrywa ryzyko. To nie jest miłość, to zaniedbanie. Przykład, jeśli w waszym kościele mówią, że Bóg jest miłością i kropka, nie pamiętając, że jest On również sprawiedliwy i święty, tworzą fałszywy obraz Boga. Czwarte, pokutka stała się po prostu pięknym słowem. W wielu kościołach pokuta oznacza tylko przepraszanie Boga i podążanie za tym samym życiem. Ale prawdziwy żal to zmiana. To jak alkoholik, który wyrzuca wszystkie butelki lub kłamca, który zaczyna mówić prawdę, nawet jeśli przekazuje przekazanie. Jeśli w twoim kościele nikt tak naprawdę się nie zmienia, dzieje się tak, ponieważ nikt tak naprawdę nie żałuje. Przykład, jeśli członek był samolubny, głośny lub skąpek od lat i nikt w kościele nie pomaga mu lub nie konfrontować się z nim, to miejsce nie spełnia jego roli. Piąty krzyż Chrystusa zostaje opróżniony o znaczeniu. Jezus nie umarł na krzyżu, więc będziesz nadal żył, jak dobrze rozumiesz. Umarł, by uwolnić cię od grzechu, a nie pozwolić ci grzeszyć. Jeśli twój kościół głosi, że możesz zaakceptować Jezusa i kontynuować w tym samym życiu, zniekształca Ewangelia. Krzyż wymaga odpowiedzi, albo umrzesz za grzech, albo nigdy nie rozumiesz, co Jezus dla ciebie zrobił. Przykład, jeśli w twoim kościele uczą, że Bóg cię akceptuje, tak jak ty, nigdy nie mów o transformacji, są mylące akceptację z zatwierdzeniem. Bóg przyjmuje nas jako grzeszników, aby przekształcić nas w świętych, a nie opuszczać nas takim, jakim jesteśmy. Co zrobić, jeśli jesteś w takim kościele? Pierwsze, módlcie się i proś Boga rozeznanie, nie biegaj, ale nie zamykaj oczu na prawdę. Poproś Boga, aby pokazał, czy jesteś duchowo karmiony, czy po prostu rozrywką. Drugie, porównaj z Biblią, nie wierz we wszystko, co mówią tylko dlatego, że pastor jest charyzmatyczny lub kościół jest wielki. Przeczytaj Słowo Boże i zobacz, czy to, czego uczą, uderza w to, czego nauczali Jezus i apostołowie.
Trzecie, szukaj kościoła, który głosi prawdę, nie polega na znalezieniu doskonałego kościoła, nie istnieją, ale nie boi się mówić o grzechu, pokucie i świętości. Kościół, w którym ludzie naprawdę się zmieniają, a nie tylko wyglądają. Czwarte, nie bój się odejść. Wiele osób pozostaje w niewłaściwych kościołach z obawy przed byciem samotnym lub osądzaniem. Ale lepiej być samotnym z Bogiem niż w tłumie, który idzie w niewłaściwy sposób. Ostateczne ostrzeżenie. Wiele z tych kościołów jest pełnych ludzi, ma ekscytującą muzykę, pasterze. Ilości, a nawet rewelacyjne cuda. Ale to nic nie znaczy. Jezus powiedział, że pod koniec czasu wielu powiedziało, Panie, Panie. Ale odpowiedział, nigdy ich nie znałem. Odejdź ode mnie, wy, którzy ćwiczysz zło. Mateusza godzina siódma dwadzieścia trzy. Nie popełnij błędu, Bóg nie jest pod wrażeniem tłumów, ale prawdziwymi sercami. Pozostaje pytanie, czy chcesz wiary, która sprawia, że czujesz się dobrze, czy wiara, która prowadzi cię do Jezusa? Wybór należy do ciebie. Pamiętaj jednak, w dniu osądu nie ma sensu mówić, ale mój kościół był świetny. Lub mój pastor był sławny. Co to będzie, czy żyłeś życiem pokuty i świętości, czy też podążałeś tylko za religią fasady? Pomyśl o tym. I nie pozwól nikomu ukraść twojej duszy pustymi obietnicami. Teraz możesz się zastanawiać, ale skąd mam wiedzieć, czy mój kościół ignoruje żal? Odpowiedź nie jest skomplikowana. Wystarczy spojrzeć na kilka prostych rzeczy, które się tam zdarzają lub nie zdarzają się. Najpierw zwróć uwagę na to, co głosi. Jeśli pastor prawie nigdy nie mówi o grzechu, potrzebie zmiany jego życia lub kosztu podążania za Jezusem, jest to znak ostrzegawczy. Zamiast tego, jeśli mówi tylko o dobrobycie, materialnych błogosławieństwach, zwycięstwach i jak być szczęśliwym w tym życiu, coś jest nie tak. Jezus nie przyszedł, aby nas bogatymi ani sławnymi, przyszedł, aby nas zbawić od grzechu. Jeśli przesłanie krzyża obejmujące żal zostało wymienione na wiadomość samego siebie, nadszedł czas, aby podejrzewać. Po drugie, zobacz, jak żyją ludzie. W kościele, który naprawdę uczy Słowa Bożego, zobaczysz ludzi walczących z grzechem, starającymi się żyć inaczej, przyznając się do swoich błędów i prosząc o przebaczenie. Już w kościołach, które ignorują żal, nikt nie mówi o grzechu, wszyscy wygląda doskonale, a kiedy ktoś tęskni, podmiot jest zamiatany pod dywan. W końcu, jeśli nigdy nie słyszysz, że coś jest nie tak, jak się poprawisz? Po trzecie, zauważ, jak Kościół radzi sobie z tymi, którzy upadają. Jeśli ktoś popełnia poważny grzech taki jak cudzołóstwo, kłamstwa, kradzież lub uzależnienie i nikt nic nie mówi, ani gorzej, nadal stawia tę osobę na stanowisku kierowniczym, dzieje się tak, ponieważ pokuta nie jest traktowana poważnie. Zdrowy Kościół nie potępia, ale także nie udaje, że wszystko jest w porządku. Uwielbia wystarczająco dużo, by powiedzieć, to jest złe, ale Bóg może ci wybaczyć i przekształcić cię. Pokój, zauważ, magiczne formuły.
Wiele kościołów wymienia pokutę na puste rytuały. Jeśli dasz te pieniądze, Bóg was pobłogosławi, jeśli powtórzysz tę modlitwę, wszystkie twoje problemy się skończą, jeśli dotkniesz tego materiału, zostaniesz uzdrowiony. To nie jest chrześcijaństwo, jest to ukryte czary. Bóg nie działa z okazjami. Chce złamanego serca, nie czeku czy oglądania. Po piąte, sprawdź, czy krzyż Chrystusa jest centrum. W kościołach, które ignorują pokutę, krzyż staje się tylko pięknym symbolem lub wspomnieniem przeszłości. Ale krzyż jest przypomnieniem, że grzech jest poważny, że cena była wysoka i że bez żalu nie ma przebaczenia. Jeśli przesłanie twojego kościoła nie prowadzi cię do spojrzenia na swoje błędy i zaufania Jezusowi, to cię oszukuje. Być może myślisz, ale co, jeśli opuszczę ten kościół? Będę sam. Lepiej być samotnym z Bogiem niż w tłumie, który jest w niewłaściwy sposób. Pamiętajcie o Noa, był jedynym, który był posłuszny Bogu w swoich czasach i został zbawiony. Pamiętaj bardzo, musiał wydostać się z Sodomii, nawet jeśli oznaczało to pozostawienie wszystkiego za sobą. Nie chodzi o znalezienie idealnego kościoła, nie istnieje. Chodzi o znalezienie miejsca, w którym głoszona jest prawda, nawet jeśli przekazuje się. Żal nie jest fajny, nie jest łatwy, a niepopularny. Ale to jest sposób. Jezus nie wezwał doskonałych ludzi, nazywał grzeszników, którzy uznali, że go potrzebują. Więc zrób sobie te pytania. Mój Kościół pomaga mi zobaczyć moje grzechy lub po prostu sprawić, że czuję się dobrze. Co słyszę więcej, o Boże błogosławieństwa lub o potrzebie żałowania? Gdybym żył tak, jak żyję dzisiaj, czy Jezus rozpoznałby mnie jako swego ucznia? Jeśli odpowiedzi cię przeszkadzają, nie ignoruj tego dyskomfortu. Może to być Duch Święty wzywający do właściwej drogi. Nie wymieniaj prawdy na wygodę. Nie wymieniaj Boga na religię, która nic od ciebie nie wymaga. Ponieważ w końcu tylko jedna rzecz będzie się trosić. Czy znasz Jezusa prawdziwego? Czy spotkał się tylko z Jego zniekształconą wersją?